Historia Bożej Łaski, czyli świadectwa ludzi, jak Jezus Chrystus zmienił ich życie. Zapraszam do wysłuchania nowego odcinka. Witajcie bardzo serdecznie przy mikrofonie Krzysztof. W dzisiejszym odcinku podcastu historia Doriana Gorczycy. Posłuchajcie jak bardzo Bóg zmienił jego życie. Cześć, nazywam się Dorian i chciałbym dzisiaj opowiedzieć Ci historię o tym, jak spotkanie z Jezusem Chrystusem zmieniło całe moje życie. Jak zostałem uwolniony od wszystkich nałogów, od lęków, a zamiast tego zostałem napełniony prawdziwym, głębokim spełnieniem i radością, z którą nic nie jest w stanie się równać. Wierzę, że to świadectwo może rozpocząć w Twoim życiu coś wspaniałego. Możecie to podnieść lub uwolnić. Modlę się o to, aby każde słowo, które tutaj wypowiem, trafiły prosto w Twoje serce. Cofnijmy się teraz na chwilę wstecz do czasów mojego dzieciństwa. Wychowałem się na małej wsi, w kochającej rodzinie, w której tak naprawdę nigdy niczego nam nie brakowało. Gdy skończyłem 9 lat i przystąpiłem do Komunii Świętej, to po niej postanowiłem zostać ministrantem. Ale nie kierowałam no wtedy żadna chęć przeżycia jakichś duchowych doznań. Tak naprawdę to nigdy nie rozumiałem tego, kim jest i kim był Jezus, po co umarł, po co ten cały krzyż. Skoro wszyscy chodzili do kościoła, a rodzice mówili, że tak trzeba, to posłusznie robiłem to razem z innymi. Żyliśmy z rodziną według tradycji katolickiej, ale Bóg zawsze wydawał mi się bardzo odległy. Dosyć szybko zwątpiłem w to, że w ogóle interesuje się tym, co się z nami dzieje. Dosyć wcześnie w moim życiu zaczęła pojawiać się ciemność. Na początku była to pornografia, od której bardzo szybko stałem się uzależniony. W tym czasie wszyscy moi rówieśnicy oglądali pornografię i wydawało mi się to męskie i dojrzałe. Nie miałem świadomości wtedy, jak bardzo wpłynie to na kształtowanie się mojej seksualności, która właśnie przez pornografię stała się bardzo mocno wykrzywiona. Świat wokół mnie wszędzie mówił, że to jest normalne. Więc dlaczego tego nie robić? Po skończeniu gimnazjum poszedłem do szkoły średniej, i wtedy po raz pierwszy spróbowałem marihuany. Bardzo mi się spodobało, więc paliłem, gdy tylko miałem pieniądze. Gdy zapaliłem, zamykałem się w takim moim własnym świecie, wymyślonym w mojej głowie, w którym mogłem być kim chcę. Siedziałem wtedy całe dnie przed komputerem, i tak naprawdę to nic wokół mnie nie obchodziło. A gdy schodził Michał, musiałem wrócić do tej szarej, ponurej rzeczywistości. Używki bardzo mocno mnie rozleniwiały, więc zaniedbywałem przez nie szkołę i z klasy do klasy prześlizgiwałem się z ledwością. Wtedy moim ulubionym zajęciem było weekendowe imprezowanie, picie alkoholu i palenie marihuany. Marihuana mnie relaksowała, alkohol dodawał pewności siebie, a to przekładało się również na relacje z kobietami. Wtedy czułem się pewniej i kobiety postrzegałem jedynie tylko jako obiekt seksualny. Nie miałem dla nich żadnego szacunku i zależało mi jedynie na tym, żeby zaspokoić swoje porządliwości. Tak naprawdę byłem bardzo mocno zakompleksiony i podrywając na dyskotekach dziewczyny, próbowałem podbudować w ten sposób poczucie mojej wartości. W tym okresie życia nie potrafiłem stworzyć żadnego trwałego związku ze względu na swoją niedojrzałość. Byłem mistrzem kamuflażu i ukrywałem umiejętnie ciemną stronę mojego życia. Nieustannie wmawiałem sobie, że przecież wcale nie jestem taki zły i nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak bardzo zepsute jest moje serce. Tłumiłem głos mojego sumienia, które z każdym dniem stawało się coraz mniej czułe. Po skończeniu szkoły poszedłem do pracy. Nie miałem wtedy żadnych ambicji. Tak naprawdę myślałem, że będę wiecznie młody i nadal liczyła się dla mnie weekendowa impreza. Niedowartościowany i niedojrzały emocjonalnie potrafiłem znienawidzić z całego serca osobę, która wytknęła mi choćby najmniejszą wadę. Skończyłem 21 lat, 22-23. W międzyczasie odwiedziłem. Anglię i Niemcy, myśląc, że to tam może odnajdę moje szczęście. Jednak kończyło się tylko i wyłącznie na rozczarowaniu, bo większość pieniędzy przepuszczałem na używki i inne przyjemności. Po powrocie do domu zaczynałem od zera i myślałem, że może teraz to jakoś będzie. Jakby tego wszystkiego było mało, to mój po 5 lat starszy brat zmagał się w tym okresie z podobnymi problemami, co ja. Oczywiście w tym okresie czasu w ogóle nie patrzyliśmy na to jako na problemy. Nie chcieliśmy się do tego przyznać. Bardziej postrzegaliśmy to jako dobrą zabawę, do momentu, w którym mój brat rozbił, jadąc po pijanemu, niedawno kupiony samochód. To, że nikomu nic się nie stało, to był cud, bo z samochodu zostało naprawdę niewiele. Przestraszyłem się wtedy, że to wszystko zaszło już za daleko i na pewien okres udało mi się zluzować z tym życiem, które wiodłem. A zamiast tego zacząłem ćwiczyć intensywnie na siłowni. Używki zamieniłem na odżywki, a butelki na hantle. Podczas gdy ja, skupiony na mojej nowej pasji, uważałem, że w końcu znalazłem cel w życiu, mój brat dał się zaprosić przez znajomego z pracy na pewne spotkanie. Opowiedział mi później, że modlili się tam i śpiewali, a mi to wydało się bardzo dziwne. Sądziłem, że jest wplątany w jakąś sektę. Znałem tego znajomego i czasami coś tam opowiadał mi o Jezusie. Ale słuchałem go tylko z grzeczności i zazwyczaj wciskałem te wszystkie opowieści między bajki. Nigdy nie wierzyłem, że Bóg może interesować się naszym życiem. Tym bardziej ten Jezus, w którego ponoć wierzyło większość moich znajomych i rodziny. Nie widziałem nigdy, choć w małym stopniu, niczego, co mogłoby potwierdzić wiarę mojej rodziny, moich znajomych. Ludzie wchodzili do kościoła i wychodzili tacy sami. Nigdy nie zmieniało się kompletnie nic. Przestałem uczęszczać przez to na niedzielne msze, bo nie widziałem w tym kompletnie sensu. To wszystkie jakieś rytuały, obnoszenie figur, czczenie jakichś cudownych obrazów nie miało to żadnego sensu dla mnie. Jeśli mam wierzyć w takiego Boga, to lepiej nie wierzyć w nic. Nie wiedziałem, że spotkałem się wtedy z pustą i martwą religią, która nigdy. Nie miała żadnej mocy przemienić człowieka, i wykrzywiła całkowicie obraz tego, kim jest Jezus. Pewnego dnia mój brat przyniósł do domu książkę pod tytułem Zbaw mnie od siebie samego. Jest to historia byłego lidera zespołu Korn, Bryana Welsha. Zaciekawił mnie tytuł, więc zacząłem czytać i chłonąłem każdą stronę jak gąbka wody. Co kilka rozdziałów łzy napływały mi do oczu. Czułem się tak, jakby ktoś opisywał stan mojej duszy. Ten gość, pomimo tego, że z całkiem inną historią, zmagał się dosłownie z tym samym co ja. Pustka, ukryte lęki, niedowartościowanie, brak poczucia sensu życia. A przecież z punktu widzenia tego świata miał wszystko, czego może dusza zapragnąć. Mnóstwo kasy, sława, o której niejeden mógłby pomarzyć, i kobiety, które pchały mu się do łóżka na każdym kroku. I ten człowiek również próbował stłumić to narkotykami, jednak to tylko pogłębiało pustkę, którą w sobie nosił. Pewnego dnia. Zawołał do Jezusa z kłębi swojego serca i on uwolnił go od wszystkich jego nałogów i od wszystkich rzeczy, z którymi się zmagał. Dzisiaj to jest całkiem inny człowiek, który daje świadectwo Jezusie wszędzie, dokądkolwiek się uda. Po lekturze książki nie poczyniłem jednak żadnych konkretnych kroków ku temu, żeby zwrócić się do Jezusa. Szybko zapomniałem o tym, co przeczytałem, i wróciłem do starego życia w 2014 roku w Boże Ciało dałem zaprosić się przez brata na koncert pod tytułem Bądź jak Jezus w Mysłowicach. Wtedy nie wiedziałem jeszcze co mnie tam spotka. Mój brat uczęszczał nadal na te dziwne spotkania i choć widziałem w nim delikatną zmianę, to jednak za każdym razem kiedy przydarzał mu się upadek, powtarzałem sobie w myślach że ten Jezus to jest jedna wielka ściema i tak naprawdę to tylko samemu można sobie pomóc swoimi wysiłkami. Coraz mocniej zatwardzałem swoje serce i wzbraniałem się przed Bogiem, który cicho pukał do drzwi mojego życia. Po przybyciu na to wydarzenie czułem, że to jest ostatnie miejsce, w którym chcę teraz być. Wszyscy uśmiechnięci, każdy chce mnie poznać, jacyś goście chcą mnie przytulać. Dla mnie to było zbyt dużo. Udawałem, że świetnie się bawię, ale tak naprawdę miałem ochotę zapaść się pod ziemię. Nienawidziłem wtedy siebie za to, że zgodziłem się tam pojechać. Z każdą jednak godziną atmosfera zaczynała się jakby zmieniać. Pewien raper opowiadał na scenie o tym, jak Bóg wyciągnął go z ulicy, dał mu rodzinę, pracę. Pamiętam, że bardzo miło wtedy się tego słuchało. Pojawiła się nawet wtedy we mnie jakby jakaś taka iskra nadziei. Pod koniec ostatniego koncertu moje serce było jakby delikatnie zmiękczone. I gdy zespół, który grał jako ostatni, wezwał do modlitwy oddanie życia Jezusowi, to pomyślałem sobie, co może się stać, jeśli się tak pomodlę. Było ciemno, nikt mnie nie widział, więc zdecydowałem się to zrobić. I po tej modlitwie poczułem po raz pierwszy od bardzo długiego czasu taki przenikliwy pokój i przeświadczenie, że moje życie jakoś się poukłada. Kiedy minął rok od tego koncertu, ja ciągle nie wiedziałem, czego tak naprawdę chcę. Z jednej strony ciągnęło mnie do Boga, a z drugiej nieustannie wlokłem za sobą to stare życie. Kiedy mój brat poznał swoją przyszłą żonę, wzięli ślub i wyprowadzili się do Niemiec, to ja, nie mając takiej wystarczającej zachęty z jego strony, uciekłem od Boga i poświęciłem się całkowicie ćwiczeniom na siłowni. Stało się to moim nowym uzależnieniem. Zacząłem brać silne środki na przyrost mięśni i nie myślałem o niczym innych jak tylko o tym, żeby stać się większym. Postanowiłem też wyprowadzić się od rodziców i rozpocząć samodzielne życie w większym mieście. Bóg poszedł całkowicie w odstawkę i liczyła się teraz dla mnie tylko dieta, trening i przyrosty. Zagłuszając moje sumienie, które podpowiadało mi ciągle, że to nie jest dobra droga, brnąłem z powrotem w grzech. Oprócz środków dopingujących wróciły do mojego życia używki, takie jak marihuana, i alkohol, nie zarabiałem zbyt dużo, więc zadłużałem się, żeby na wszystko starczyło mi pieniędzy. Niestety, w pewnym momencie przez niewłaściwe decyzje Zwolniono mnie z pracy i okazało się, że zostałem z długami, starymi nałogami w kompletnie beznadziejnym dla mnie miejscu. Nie wiedząc, co robić w tej sytuacji, w desperacji padłem na kolana i zawołałem do Boga o pomoc. Wcześniej bardzo bałem się to zrobić, bo sądziłem, że moja szansa, którą miałem, już przepadła, ale nie wiedziałem, jak bardzo się myliłem. Dziś wiem, że nie ma takiej sytuacji, decyzji, Rzeczy, w której i z której Bóg by cię nie wyciągnął. On nigdy nie zatka swoich uszu, nie odwróci się od człowieka, który go potrzebuje. Pewnego dnia dowiedziałem się, że na tym samym osiedlu co ja mieszkał mój dawny znajomy, z którym kiedyś wspólnie imprezowaliśmy. Umówiliśmy się, żeby pogadać, i okazało się, że on również szuka Boga w swoim życiu. Tak zaczęła się nasza wspólna podróż do poznania prawdy i tego, kim jest Jezus Chrystus. Podsyłaliśmy sobie filmy o Bogu, spędzaliśmy mnóstwo godzin na rozmawianiu na tematy wiary, często jednak odbywało się to w towarzystwie alkoholu i innych używek. Gdyby wtedy spojrzeć z zewnątrz na moje życie, no to niby wszystko zaczęło się jakoś układać, bo zacząłem dobrze zarabiać w nowej pracy i zaczęliśmy nawet chodzić z tym kolegą na niedzielne msze. Wewnątrz mnie jednak miałem nieustanne przekonanie, że musi być coś więcej i że nie wszystko do końca jest ok. Ciągle czegoś jakby mi brakowało. Nie wiedziałem wtedy, że potrzebowałem prawdziwej pokuty, odwrócenia się od wszystkich grzechów i Ducha Świętego. Po około pół roku takiego życia w pewnym momencie nie wytrzymałem i przy najbliższej okazji powiedziałem mojemu przyjacielowi, że mam już dosyć rozmów o Bogu przy alkoholu i że musi być coś więcej niż to. Wróciłem sfrustrowany swoim stanem do mojego domu i akurat znajomy od mojego brata podesłał mi link do filmu na YouTubie. Była to historia przemiany życia byłego piłkarza Lechi Gdańsk Jakuba Kamińskiego, który po oddaniu swojego życia Jezusowi został cudownie uzdrowiony z nieuleczalnej kontuzji, porzucił karierę i dziś jest znanym ewangelistą, jeżdżącym po Polsce i składającym świadectwo o Jezusie. Wtedy po raz pierwszy zobaczyłem Boga pełnego mocy, Boga, który czyni cuda, Boga, który współpracuje z człowiekiem, Boga, który chce do nas mówić i który chce nas prowadzić. I gorąco, całym sercem zapragnąłem spotkać się właśnie z takim Bogiem, o którym mówił Jakub. Podesłałem to świadectwo mojemu koledze i długo nie czekając, wybraliśmy się na najbliższe wydarzenie z Kubą. Pod koniec spotkania, na które przyjechaliśmy, Jakub zaczął mówić: że są na tej sali ludzie, którzy próbowali iść w swoim życiu na kompromis z Bogiem i nigdy nie potrafili Mu prawdziwie zaufać. Będąc głęboko przekonany w swoim sercu i przez kubek, który w pewnym momencie wskazał na mnie palcem, wybiegłem do przodu, aby oddać swoje życie Jezusowi. Po modlitwie poczułem, jak w ponadnaturalny sposób od głowy do serca zalewa mnie pokój, i jakby w pewnym momencie zaciska się wokół mojego serca. Temu uczuciu towarzyszyła niesamowita ulga, i miłość. Czułem się, jakbym zrzucił z siebie ciężar, który nosiłem przez całe życie. Wróciłem na swoje miejsce, usiadłem i wybuchnąłem płaczem. Tego po prostu nie dało się powstrzymać. To było takie uczucie, jakby sam Jezus położył rękę na moim sercu. A dzisiaj wiem, że naprawdę tak było. Tydzień po tym spotkaniu znaleźliśmy się z moim przyjacielem w Krakowie na trzydniowej konferencji History Maker, na której też jednym z mówców był Jakub Kamiński. Tam podczas wspólnej modlitwy, gdy podniosłem ręce do góry, nagle zostałem wypełniony Duchem Świętym. Na całym ciele poczułem gorąco i zacząłem modlić się innymi językami, tak jak mówi Biblia w Ewangelii Marka XVI rozdziale. Podczas tych trzech dni, przepełnionych modlitwą i uwielbieniem, spotkałem się z Bogiem jak nigdy wcześniej, z tym Bogiem, którego tak bardzo pragnąłem poznać. Nie mam słów, aby opisać radość, jaka mi wtedy towarzyszyła. Tego trzeba po prostu doświadczyć samemu. To było najwspanialsze doznanie w moim życiu i nawet najmocniejsza używka, jaką kiedykolwiek wziąłem, nie jest w stanie się choć trochę równać z tym, co przeżyłem? Bóg mnie podniósł i w potężny sposób przepełnił swoją miłością. W jednym momencie po chrzcie duchem świętym przestałem pić, palić, przeklinać i oglądać pornografię. To, z czym ja sam nie mogłem sobie poradzić przez 10 lat, Bóg załatwił w sekundę. Czułem się nareszcie wolny i spełniony. Pustka, którą nosiłem w sercu przez całe życie, w końcu zniknęła, a zamiast tego zacząłem odczuwać ogrom radości, miłości i pokoju. Jezus w Ewangelii Jana nazywa to narodzeniem się na nowo. Stary człowiek umiera, a rodzi się nowy, Bóg daje nam swojego ducha. Serce kamienne zamieniane jest na serce mięsiste. Jest to spełnienie się proroctwa, a zarazem obietnicy Bożej, zawartej w Księdze Ezechiela, 36 rozdziale 26 wersecie, spisanej wiele lat przed narodzinami Chrystusa. To nie jest jeszcze koniec mojej historii, bo tak naprawdę to dopiero wtedy Bóg zaczął pisać całkiem nowy scenariusz do mojego życia. Od tamtego czasu właśnie mija 3 lata niecałe pół roku temu poślubiłem najwspanialszą kobietę, jaką mogłem sobie wymarzyć. Najlepsze jest to, że to sam Bóg mi ją wskazał, mówiąc do mojego serca, że to będzie moja żona. Od tamtego czasu poznałem wielu niesamowitych ludzi. Jestem częścią kościoła, który kocha Jezusa i nie zadowala się tylko pustą religią. Na własne oczy widziałem uzdrowienia z nowotworu, kości pojawiające się w miejsce tam, gdzie ich nie było, uzdrowienie z paraliżu i wiele więcej niesamowitych rzeczy. Życie z Bogiem to nie chodzenie na lekcje religii czy do kościoła w niedzielę. Życie z Bogiem to coś o wiele więcej niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. To życie pełne pasji, to życie, które jest opisane w dziejach apostolskich, to poznawanie Jezusa każdego dnia, w bliskiej relacji serce do serca. Kończąc to świadectwo, chciałbym zachęcić Cię do tego, żebyś zaufał lub zaufała Jezusowi, żebyś oddał Mu lub oddała Mu swoje życie. On Cię kocha, szuka Cię. Tak jak pasterz szuka swoją zgubioną owcę. Nie ma dnia, żeby o tobie nie myślał. A Biblia mówi nam nawet, że byliśmy w Bożym Sercu, zanim jeszcze narodziliśmy się na tym świecie. Czy jesteś to sobie w stanie wyobrazić? Poznanie Jezusa to najwspanialsza rzecz, jaka możecie w życiu spotkać. Jeśli zostaniesz lub zostałeś poruszony tym, co tutaj usłyszałeś, lub usłyszałaś, to napisz do mnie wiadomość. Ja się już z Tobą żegnam i dziękuję Ci z całego serca, że udało Ci się dotrwać do końca. Do zobaczenia. Próbujemy być sterem i okrętem w naszym życiu. Co powoduje, że jesteśmy zlustrowani i zmęczeni. A gdyby tak, oddać swoje życie Jezusowi? To świadectwo, jaki. I inne pokazuję, że można Bogu zaufać. On zmieni twoje życie o 360 stopni. Wystarczy, że mu tylko powierzysz swoje życie, a on ciebie będzie prowadził i uczyni cię szczęśliwą i szczęśliwym. Jeżeli ktoś z was chciałby napisać do Doriana, link do jego konta na Facebooku znajdziecie w opisie podcastu. I to by było prawie na tyle w tym podcaście. Dziękuję Bogu za to, że wychodzę już z choroby i mogę nagrać dla was kolejny podcast. Na następny podcast zapraszam was 13 listopada. Podcastów możecie słuchać na Facebooku, YouTube, Spotify, Anchor FM, i Google Podcast. Życzę Wam dużo, dużo zdrowia, trwania przy Bogu i oczywiście w Jego słowie. Pozdrawiam, Krzysztof.